Jak wiadomo, sytuacja na rynku PC-ów nie jest zbyt ciekawa. Wszystko oczywiście za sprawą bardzo drogich pamięci RAM. Jest to taki zestawik 32 GB DDR5, 6000 megatransferów, CL30, CL32. No, trzeba zapłacić około 2000 zł. Stąd też wiele osób myśli o tym, żeby pójść troszeczkę w innym kierunku i zbudować komputer oparty o platformę wspierającą pamięci DDR4, które no też są drogie, aczkolwiek parę stówek tańsze, bo za taki zestaw 32 GB czy 600 CL16 powiedzmy można wyrwać już za około 1200-1300 zeta. Dlatego też w tym filmie sprawdzę dla Was, ile stracicie na wydajności, kupując platformę opartą o pamięci DDR4. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. No niestety nie nastały zbyt dobre czasy dla osób, które teraz myślą o zakupie czy też zbudowaniu komputera. Chodzi oczywiście o ceny pamięci RAM, ale nie tylko, bo wszystko, co z nimi jest związane, czyli karty graficzne, dyski SSD, te podzespoły też podrożały. Stąd też wiele osób szuka oszczędności i myśli o tym, żeby zbudować kompa opartego o pamięci DDR4, które o parę stówek są tańsze, jakby nie patrzył, no i też w wielu przypadkach sama platforma wyjdzie taniej, choćby cena płyt głównych. Dlatego też w tym filmie porównam pamięci DDR4 3600 megatransferów CL16 do DDR5 6000 megatransferów CL30. I zrobię to na podstawce oczywiście Intela, no bo w przypadku podstawek AMD nie ma możliwości bezpośredniego porównania, bo AM4 są tylko i wyłącznie na DDR4, AM5 tylko i wyłącznie na DDR5, a Intele choćby 14 generacji wspierają jedne i drugie. Dlatego też to będzie moim zdaniem najlepsze wyjście z sytuacji i da Wam to pogląd na to, ile stracicie, wsadzając do kompa pamięci DDR4. Na samych oczywiście pamięciach, ile tej straty wydajności uzyskacie. I też co istotne, testy zrobiłem na Intelu i5 14600K w połączeniu z RX-em 9070. Celowo, no bo raz, że nie każdy kupuje podzespoły z najwyższej półki, a druga sprawa, że jeżeli ktoś szuka oszczędności, to raczej właśnie w tą półkę celował będzie. 9 gier, jak się nie mylę, w rozdzielczości 1080p i 1440p. W 4K nie ma sensu robić testów, szkoda czasu waszego i mojego. Do tego w kilku grach włączony będzie ray tracing, bo jak wiadomo włączenie RT obciąża też bardziej procesor, a co za tym idzie, same pamięci będą miały też wpływ na wydajność całego komputera. Także bez zbędnego przedłużania jedziemy z tematem. Pozwólcie, że nie będę omawiał wyników w każdej grze, bo moim zdaniem nie ma to sensu. Jedno jest pewne, że w niższej rozdzielczości, tak samo jak i procesor, tak samo pamięć RAM ma większe znaczenie, a co za tym idzie, ma większy wpływ na wydajność. Generalnie w 1080p różnice sięgają od 1 do nawet 10%, także tragedii nie ma, a pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że przy takim poziomie FPS nie będziecie tego w stanie odczuć.
W 1440p te różnice są jeszcze mniejsze, jedynie w dwóch tytułach sięgały one odpowiednio 4 i 6%. I warto też zaznaczyć, że obydwie te gry miały włączony ray tracing. Tak czy inaczej nie odczujecie tego podczas rozgrywki. Ok, teraz zerknijcie na wykresy sumaryczne wydajności w poszczególnych rozdzielczościach i tak w 1080p pamięci DDR5 średnio wypadły około 5% lepiej. Z czego w jednej grze było to 10%, w dwóch po 7%, ale tak czy inaczej uważam, że nie są to jakieś duże różnice. Natomiast w rozdzielczości 1440p, jak można było się tego spodziewać, te różnice będą jeszcze mniejsze i tu średnio jest to zaledwie 2% na korzyść pamięci DDR5. Oczywiście też były jakieś tam dwa wyjątki w postaci 4 i 6%. Rzecz jasna weźcie pod uwagę to, że gdybym robił testy na dużo mocniejszej konfiguracji, no to i te różnice byłyby też większe. Gdybyście chcieli, żebym takie testy dla Was ogarnął, to śmiało piszcie w komentarzu. Co do tych wyników, które widzieliście przed chwilą, możecie sobie je przełożyć na podstawkę AMD. Mowa oczywiście o różnicy pomiędzy różnicy wydajności pomiędzy DDR4 a DDR5. No bo wiadomo, jeżeli postawicie na platformę AM4 z Ryzenem 5600 versus na przykład platforma AM5 z Ryzenem 7600, to sam procek na AM5 będzie wydajniejszy, ale różnice pomiędzy pamięciami DDR5 versus DDR4 powinny być na bardzo podobnym poziomie. Także krótko podsumowując, jeżeli mówimy o wydajności na platformie ze średniej półki, no to tak naprawdę nie ma większej różnicy, w którym kierunku pójdziecie. Czy DDR4, czy też DDR5. Oczywiście, jeżeli kupicie platformę opartą o DDR4, no to wtedy blokujecie się na przyszłość, na ewentualną rozbudowę. Taki jest tego minus. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.